Dłonią, ok? Rozwiązanie tej zagadki. A
W niedzielę dziewiętnastego października Ośrodek Sportu i Rekreacji w Wągrowcu stał się miejscem wyjątkowego wydarzenia. Festynu edukacyjnego Bezpieczny Wągrowiec - wiem co zrobić, gdy. Organizatorzy Fundacja A S K Dobro we współpracy z Miejskim Domem Kultury w Wągrowcu postawili sobie za cel zwiększenie świadomości mieszkańców w zakresie bezpieczeństwa i właściwego reagowania w sytuacjach kryzysowych. Przestrzeń OSiR-u wypełniły liczne stanowiska edukacyjne oraz pokazy przygotowane przez służby ratownicze i organizacje społeczne. W festynie wzięli udział przedstawiciele wielu instytucji i organizacji działających na rzecz bezpieczeństwa.
Troszeczkę postraszyli tymi strojami moro.
Uczestnicy mogli nie tylko obejrzeć pokazy pierwszej pomocy i sprzętu ratowniczego, ale także skorzystać z konsultacji i praktycznych instruktaży prowadzonych przez ekspertów. Najmłodsi bawili się w specjalnie przygotowanej strefie animacji i konkursów, a dorośli otrzymywali bezpłatne porady oraz informacje, jak reagować w sytuacjach zagrożenia życia, pożaru czy wypadku.
Z perspektywy fundacji nas y, prosperujących od początku października, na ty, bazując na tym bezpieczeństwie y, publicznym i uświadamianiu ludzi. Dzisiaj frekwencja jest fajna, ludzie pytają, są zainteresowani, mamy, rozdajemy darmowe apteczki, mm, mamy chłopaków z Niezłomnych, gdzieś tam troszeczkę postraszyli tymi strojami moro. Nie mieliśmy na celu straszyć nikogo absolutnie. Mm, tu jest fajny pokaz broni. E, warsztaty miały też fajną frekwencję, mm, aczkolwiek e, gdzieś tam wydaje mi się, że mogłoby być więcej. Mm, ludzie, którzy tam w niej brali udział w tych warsztatach, e, dostali, uważam, że e, wiedzę obszerną na temat pierwszej pomocy przede wszystkim, na temat e, panowania nad własnymi emocjami, na temat, em, Jezu, nie wiem, co tam jeszcze było, mm, spotkania z panią psycholog, jakieś tam e, forum otwarte, z, e, rozmowy z ciekawymi ludźmi. Mieliśmy tam e, takie fajne między sobą dyskusje. Także uważam, że jak najbardziej E, Nasz cel spełniliśmy, ludzie są doinformowani, gdzieś tam bezpieczeństwo jest e, fajnie ogłoszone.
Organizacja Czerwonego Krzyża opiekuje się wszystkimi honorowymi dawcami krwi na terenie powiatu wągrowieckiego, których mamy około powiedzmy dwóch tysięcy. Rocznie zbieramy około tysiąca litrów krwi od mieszkańców z terenu powiatu wągrowieckiego. Dodam, że mamy dwunastu takich dawców, z których każdy oddał powyżej pięćdziesięciu litrów. Natomiast rekordzista pan Zdzisław Słoma z Gołańczy oddał siedemdziesiąt sześć litrów krwi do tej pory. Cieszą nas to takie inicjatywy właśnie, jaka dzisiejsza się tutaj odbywa na hali sportowej, gdzie wiele służb, organizacji zajmujących się bezpieczeństwem, zdrowiem, promocją zdrowia, wartościami humanitarnymi, gdzie możemy wspólnie się spotkać i przekazywać tą wiedzę i umiejętności mieszkańcom miasta Wągrowca.
Tak, czuję się bezpiecznie. E, Mamy wiele służb, dzięki którym możemy e, spać spokojnie, że tak to nazwę. Em, Wychodząc zresztą na miasto, widzę kilka razy, jak policja jedzie, e, żeby na pewno sprawdzać, czy wszystko ok. Myślę, że jest to bardzo przydatne, aby dbać o bezpieczeństwo, ponieważ bezpieczeństwo em, to jest takie coś, co pozwala po prostu nam dobrze i spokojnie żyć. E, Bez tego nie moglibyśmy e, funkcjonować jakkolwiek, e, bo działyby się przykre rzeczy, które nie miałyby się dziać. A e, aktualne bezpieczeństwo, bezpieczeństwo w naszym mieście e, myślę, że jest na poziomie. Jest na poziomie, który, e, który jest wystarczający i na pewno możemy spać spokojnie.